Cześć, cześć, cześć. Wiecie, że do Fortnite'a dodali Cyberpunk 2077? Nie no, fajnie ogólnie. Cześć, to co, lecimy tutaj?
<sighs> I can't speak Polish.
Czemu nie umiesz rozmawiać po polsku? Jak to jest możliwe?
Wait, I have a weapon.
Tak, tak.
Wait.
Ej, co to?
Hey, that's pretty good.
Ej, co to jest w ogóle? Chodź to zobacz. Co to jest? To chyba kwiatek. Widzisz ten kwiatek?
Ty, no nie wiem.
What the?
Żegnaj, przyjacielu.
I hate you. Why?
Bo kradłeś mi broń, tak? Ukradłeś mi broń.
Don't go into water, please.
Okej, okej.
Why? Why you have? Why you?
Why you bullying me, yeah?
Yes.
Nie chciałem, żebyś zginął od byle bambika. Patrz na to, patrz na to! Muszę to wygrać.
Hi, how are you?
O nie, nie, nie. Aaaa! Nie, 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 nie!
At your party, I'm with the gang.
Cześć, cześć, cześć. Panie Kogucie, witam.
Cześć.
Musimy uważać, bo tu jest jakiś wróg.
I am your father.
A, pomocy! Dawaj go, dawaj go! Dobrze, i myk, myk, prawy, sierpowy, lewy. No. Cześć. Ale z tych toporów nawalam, patrzcie na to. Pomocy! Pomóż, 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 szybko. Ale go zjechałem. Dobrze. Oho, ale to było piękne. Co mnie? Skaczę. Miałeś mnie złapać. Lama! Wygramy tą niesamowitą przygodę. Kolejna lama! Co się dzieje dzisiaj? Jakiś szczęśliwy dzień. Pamiętaj, biegniemy po zwycięstwo, tak? Chodź zobacz, co dla ciebie mam. To pompka. Wiesz co? Pomogę ci. Nie dziękuj. Sam byś nie wskoczył. Szybko chodź, musimy iść. Strefa już biegnie zaraz. Już ci biegnę pomóc.
I'm fast as boy.
Watch out, watch out, watch out. Patrz jaki hycel. Myk!
Why you bully me?
<laughs> Uważaj, bo tam są i tam są. Na dwóch frontach. Musimy tu poczekać. Musimy wyczekać. Czekaj. Nie, nie, nie. Jezu, myślałem, że już chcesz zginąć. Musimy go zabić. Szybko, zanim wejdzie do krwiobiegu. No właśnie, i poleciał sobie. Co ty zrobiłeś, Bambiku? No dobra, wybaczam ci. Uciekaj, uciekaj! Szybko uciekamy! Do strefy, do strefy! O nie, oni mają pułapkę na nas. Szybko do dołu, do dołu. Dobrze, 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 lecimy tam, lecimy. Dawaj, chodź, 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 szybko, szybko. Idziemy do strefy, szybko. Mamy kampę, chodź, chodź. Zobacz, jaką mam kryjówkę, widzisz to? Nigdy mnie tu nie znajdą. Rozumiesz, to mają AWP. Nie, nie wyrzucaj, ja nie chcę, ja nie chcę. Proszę, Bambiczku. Musisz to wygrać dla mnie. Nie, Bambiczku, nie, nie, nie idź, nie idź. Chodź do mnie, Bambiczku, dobrze, Bambiczku, chodź, dawaj, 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 dawaj. Uważaj!
Widziałeś, jaki błąd, bambiczku, popełnili? Widziałeś to? Widzę, że nie możesz postawić schodów, ja postawię. Cztery osoby, rozumiesz to, bambiczku? Musimy im pomóc leciutko, ale leciutko, nie wychylaj się, pamiętaj, bambiczku, musimy to wygrać, tak? Dawaj, bambiczku, strzelasz tam, strzelasz, jedziesz z nimi, jak z koksem. Zabiłem jednego, bambiczku, nie wiem jak, ale zabiłem go. Idę po wina, rozumiesz to? Bambiczku, bambiczku, zobacz, zabiłem go! Bambiczku! Bambiczku! Wygraliśmy to, bambiczku! Bambiczku, wygraliśmy! Wygraliśmy to, rozumiesz to, bambiczku? Ech, bambiczek zawsze jest niekumaty, kurde!
Noce zostanę legendą, nie przestanę potem, bo muszę milion razy zarobić milion. Jak mnie nie lubisz, to bardzo mi przykro.